Ale halo, jak nas słychać? Powiedzcie nam tutaj, napiszcie, czy słychać nas dobrze. Gdzie jest kamera? No, witamy serdecznie podczas nagrywek w galerii tutaj jesteśmy łódzkiej. Jesteśmy tutaj właśnie w Łodzi. No i dzisiaj będziemy rozdawać nagrody. Słychać, dziękujemy. Dziękujemy za komentarze, już właśnie wszystko widać. Pozdrawiamy serdecznie Weronikę, pozdrawiamy Szymonka, Jolololo Seberes, jest Tisiema. Y, hejo, <grytum> witam Konradzie, Damian. No, za chwilę kochani, będziemy losować nagrody. Dzisiaj jest pierwsza tura, więc będzie, będzie jeszcze szansa na kolejne. I są to nagrody, y, może jedną koszulkę dzisiaj, a następnym razem kolejną. Będzie koszulka Kakarotto, jelenie jaja oryginalna. No i herbata. Herbata. <noise> jeszcze ciepła. Jeszcze, jeszcze ciepła, ona będzie wysłana pocztą. Nie no, żartuję, herbaty nie będzie. I będzie tutaj figurka Dragon Balla, za którą tutaj wiele osób szalało w komentarzach. Dawaj figurkę ziom. Tak, Piotr musiał kiedyś pobić kilku pięciolatków, aby ją zrobić tak. w przedszkolu. Jest to naszym sentymentalnym prezentem, sentymentalnym itemem, jakim ma szczególną moc. Więc zachęcamy bardzo serdecznie do wzięcia udziału tutaj w losowaniu. Dziękujemy za te pozytywne komentarze. Losowanie będzie polegało na... Jest to Piccolo z Dragon Balla. Losowanie będzie polegało na tym, że w poprzednim... Przedostatnim ostatnim odcinku, bo poprzedni jest tam z, tymi, z tą wielokrotnością wyborów, coś, coś nowego na kanale. Wiele osób też nam tutaj fajnie też skomentowało, że to się podoba i tak dalej, więc możliwe, że będziemy kontynuować te dwukrotne wybory. I będziemy właśnie wybierać spośród komentarzy pod filmem... Jaki to był film? <śmiech> <Yeah>. <śmiech> <Check> it, <laughs> tytuły nam się czasami... Zapominamy już sprawdzam, to był tak, przedostatni przed filmik. Pocałowałbym cię dziewczyno. I był tam konkurs właśnie na branie udział w tej promocji z Ali. Wiele osób tutaj komentowało, jest około 347 komentarzy. Z tego część to są ludzie, którzy biorą udział w, kom... w konkursie. I część to są komentarze z Turcji. Wykupione za 14 dolarów. Ale oczywiście, żartujemy tutaj. Ale oczywiście będą to właśnie wybierane z komentarzy. Zaraz będziemy losować tutaj pod tym filmikiem. Będą to komentarze. Dawaj, gadżet. Biorę udział w promocji, bo tak miało to miało brać być. udział. Więc no to co, Michałku? Tutaj zaczniemy za chwilkę. Dawaj. Michał będzie trzymał telefon. A jeszcze, jeszcze też ważna sprawa: jeśli oglądacie ten filmik teraz na żywo, a pewnie oglądacie, bo nie ma innej możliwości, chyba że oglądacie go później, czyli w przyszłości, no to. Dalej można brać udział w konkursie, bo my będziemy się z wami teraz transmitować tak pewnie co tydzień, co dwa tygodnie. Będziemy się teleportować. Będziemy, będziemy transmitować i będą kolejne nagrody, będą kolejne figurki, będą miecze świetne. Miecze świetne najwięcej osób chciało miecze świetne i myślimy, żeby miecze świetne rozdał pan Bogdan Orzebek, czyli nasz pan, Jedi. pan Biały Duszek. Pan Biały Duszek, uwielbiany też przez was i też go będziecie mogli popytać, bo też niedawno nagrywali, nie nagrywaliśmy Q&A, a to kolejne Q&A chcemy zrobić na żywo z Wami i z Panem Stefanem, więc Michałek, pytanie, czy jesteś gotowy na randkę w 2036 roku, ktoś tutaj pyta. No jak dożyję, to tak. Tak. E... Oczywiście tutaj komentujecie, że dawaj gadżet, ale to trzeba skomentować pod tamtym filmikiem. Jest tak, to, tak. Jak wejdziecie, jest... jeszcze macie szansę, nawet w tym momencie, jak wejdziecie pod ten filmik, Pocałowałbym Cię, Cię dziewczyno. dziewczyno. Widać. Czy nie widać? Czekaj. E, się odbija. O! Trochę o, o, o. Nie, nie pod światło. Jest to, o, teraz troszkę. Pocałowałbym Cię, dziewczyno. Jest to przedostatni filmik i trzeba wziąć udział też w tej promocji. E, co tam się działo w tej promocji? Tam e, było obniżka na jakieś, na właśnie wartościowe na wartość 4 dolarów obniżały nasz kupon, a kupon brzmiał Jelenie. To jest bardzo prosty, bez jaja, to był kupon bez jaj po prostu. Taki, takie hasło wpisujecie jako nowi użytkownicy w AliExpress. Tak, albo weteran Ali, jeżeli tak. ktoś ma konto. A jeśli ktoś ma konto, to weteran Ali. My też to wszystko podamy w tym opisie, żeby wziąć udział dalej w promocji na kolejne konkursy. W 2011 roku Pozdrawiamy serdecznie. tutaj. dobra Dziękujemy bardzo. Bardzo miło tutaj Pan, tutaj pan zagadał. zapytał, czy w 2014 nie stałeś na rogu Sienkiewicza, taki żarcik, który też się pojawił w przedostatnim odcinku. Więc jeśli przypominam, jeśli chcecie brać udział w konkursie i w tej akcji, którą które zaraz będziemy rozdawać te gifty, no to po prostu weźcie udział też w promocji, zyskacie też te 4 dolary przy zakupie powyżej 5 dolarów. No jest to fajna, fajna obniżka. A jeśli jest a jeszcze, jeszcze trochę kodów zostało. A je, jeszcze jest trochę kodów, więc, więc cały czas możecie korzystać. My zresztą w opisie jeszcze raz też podamy te zasady i w kolejnych rozdaniach nagród za tydzień, za dwa tygodnie będziemy... Rozdawać dla tych wszystkich, którzy biorą udział w promocji, a trzeba skomentować właśnie pod tamtym filmem. Dawaj, gadżet, biorę udział, jadę z promocją. Może być, dawaj, gadżet, jadę z promocją. Nawet pod tym filmem możecie komentować. Tylko, że my też będziemy weryfikować, kto faktycznie brał udział w tej promocji, żeby tutaj troszkę nie oszukiwać, że ktoś tylko wpisał komentarz, a nie wziął udział w promocji. No trzeba wykonać takie zadanko, jest promocja, można wziąć w tym udział. No to co, jedziemy. Yy, tak no galeria dobra. łódzka, jak ktoś chce wpadać, już dwie osoby nas wcześniej odwiedziły przed live'em. Yy, jest tutaj też pani, która nas pozdrawiała, a trochę się tutaj boi pojawić na, na live'ie. trochę się wstydzi. Yy, ale też nie ma czego. No, zresztą jesteście fajną publicznością. Yy, wpadacie kiedyś do Katowic, troszkę tutaj za daleko, trzymamy się tej łodzi, choć też trochę tutaj może trochę ponarzekam, że yy, no to miasto trochę nas odrzuciło i Pytacie, czemu tak w Empiku często nagrywamy, żeby było, żeby było po prostu, że tam jest cieplutko, jest przyjemnie, jest cicho, jest komfort do nagrywania. Wiele osób stoi w miejscu, czy ta książkę łatwiej jest podejść. A nie mówimy już tak często, że nagrywamy w Łodzi, bo troszkę to miasto nas no, nie doceniło tej twórczości, no nie, nie po prostu. No jest to smutne, no jest to. E, smutne, że tak e, nie wiem, urząd czy, czy ta Łódź jakoś nas tutaj nie docenia, dlatego nie, nie, nie mówimy, gdzie nagrywamy często. Może to być wszędzie. E, pozdrawiamy serdecznie. Pozdrawiamy Stand No. One, Widzę, w CzełKS, oczywiście Starachowice. E, no i co, jedziemy z promocją. E, dawaj Gadżet, jadę z promocją. E, rozdajemy koszuleczkę najpierw. E, zrobimy to tak, że Wy w komentarzach, gdzie grzybowcy. Grzybowcy jeszcze będą, bo tutaj <noise> wiele osób pyta. Zrobimy tak. My teraz Was będziemy prosić o takie chwilę skupienia i napiszcie w komentarzach od 1 do 10, może numerek. Zrobimy takiego rolera i tą liczbę, która się pojawi od 1 do 10, wybierzemy po kolei. Jeden komentarz, drugi komentarz, trzeci, dziesiąty. Oczywiście tam mogą wypa wypaść różne. Jak się pojawią dwa numery koło siebie, to wybieramy tą liczbę. Jest 10, 8, 8, 8, 5, 6, 5 5, 5 dwa razy było, dobra. Są dwa koło siebie, czyli 5-5 yy, Jedziemy. To jest piątka, piąty, piąty komentarz z rzędu. Tomasz trzymaj, trzymaj, Michał, telefon dobra. Pani przechodzę do akcji, bo muszę znaleźć, tu się obraca. To jest OK. Jesteśmy pod, pod filmikiem, pocałowałbym cię dziewczyną, o której mówiliśmy. Tak jest. Wchodzimy w od najnowszych komentarzy wchodzimy, żebyście widzieli. Wiem, że tak będę kręcił, to nie będzie ludzi denerwowało. To jest też nasz nasz przypięty. Dawaj gadżet. Zrobimy rolera w jedną, w drugą stronę, też żeby nie było, że od razu ten komentarz jest z rzędu, bo żeby mieli też szansę ci, którzy wzięli udział w promocji pierwsi, żeby też się nie obrazili, że, że nie są. Też widzicie, że dużo tutaj ten, to jest mój palec, pyk pyk cześć yy, że dajemy serduszkę, odpowiadamy lajkujemy, no widzicie, że jesteśmy aktywni jest tutaj bardzo dużo tych serduszek no, czytamy, czytamy komentarze kochani, zrobimy jeszcze troszkę i zaczniemy jeszcze w jedną, w drugą stronę zrobię trochę się to wolno wczytuje jeszcze, jeszcze numerek, nie musicie już pisać numerku, bo jest piątka wybrana, to będą yy, pięć, to są od początku komentarze jeszcze jest siedem jakichś odpowiedzi dobra, jedziemy w górę Zatrzymuję na raz, dwa, trzy, cztery, pięć i pięć z kolejne, czyli tak to jest szukamy komentarza. Dawaj, gadżet, jadę z promocją. Nie ma taki nie no, gdzieś gdzieś były, no chyba braliście udział w promocji. No biorę udział, możemy to uznać choć no Ktoś tutaj był rozleniwiony, nie chciał mu by się być, no biorę udział. To jest jeden i jeszcze cztery. Dawaj gadżet jadę z promocją, to jest drugi. Dawaj gadżet jadę z promocją, Dawaj, gadżet, jadę z promocją trzeci. Z... Czwarty z, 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 i gloc Ty jako piąty bardzo, dostaje. Przybliżenie, przybliżenie. Gloc YouTube. Lec, lec YouTube tutaj proszę bardzo. Zobacz sobie, bo ten live też zostaje na kanale. Gloc. E, więc napisz nam e, najlepiej na fejsie w wiadomości prywatnej swój adres. E, dane, żeby wysłać e, koszulkę. Takie fakturkę jeszcze nam zwałem <śleszone> <śleszone> Koszulka Kakarotto. Tak jest Jelenie Jaja, oryginalna, już limitowana edycja ludzie się rozglądają, bo tak głośno mówimy, bo jesteśmy w galerii. Można krzyczeć. Nie ma ochrony. Dobra, nie, nierówne wioky. Yy, gloc, Gloc i ty dostajesz pierwszą nagrodę. No i co? Yy, nie krzyczmy już tutaj, przecież mówię coraz głośniej. Ludzie! Maciej Podliński, Podliński przepraszam za Maciej, Podlińsk. Maciej Podlińskiem psał, ludzie! Maciej Podliński napisał... O, no, brzydko, brzydko, brzydko napisane. Nie no, można no, tak, ja nie może brzydko. tak ebać galerii. Dobra, to już jest pierwszy prezencik rozdany. Pierwszy rozdany. I co, kolejna figurka. Zróbmy z figurką Piccolo. Jest to dwuznaczna postać w Dragon Ball, bardzo rozwinięta psychologicznie. Bardzo ciekawa, kluczowa też postać w anime. Figurka ta będzie lecieć okay. dla osoby. Wybierzcie numerek, kochani. Wybierzcie numerek. Jeśli pojawią się dwa numerki koło siebie, wybieramy ten numerek. 7, 3, 1. Dziękujemy, że to jest figurka 3, 7, 3, 9, 7, są to różne no. numery 3. Sześć, sześć. Dobra, są dwie szóstki koło dobra, siebie, wybieramy dobra, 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 szóstkę. Tak bardzo. Były to zgramy dwie zwar. To się i lujemy. Maszyna losująca <laughs> została zwolniona. Myślę, że możemy pojechać dalej też, żeby nie było, że tak. Od tej po prostu, od tego komentarzu w górę możemy jechać. No dobrze, dobrze. Jest prezydent nawet skomentował. Panie prezydencie, Andrzeju prosimy o te 50 zł, bo cały czas pan o tym zapomina komentuje. O, nawet Andrzej Duda. Kolejny skomentował jako Andrzej Duda. Więc numer szóstka. Ja jeszcze tak potrzymam w niepewności. No dobrze, proszę. przypomnę o tym, jeśli ktoś teraz dołączył się do live. Jeśli jest dobrym matematykiem, to może sobie tak wpisać komentarz, żeby jeśli... dostać nagrodę. nie? Andrzeju, wiem, wiem, że odpowiadasz, wiem, wiem. Dziękujemy, że jesteś aktywny, że oglądasz, panie prezydencie. Andrzej Duda ogląda nasz live. Jest zawsze z nami od początku. Panie Andrzeju, lubimy pana, pozdrawiamy serdecznie, czekamy na 50 złotych. No i co, ja potrzymam jeszcze w niepewności, przypomnę dla tych osób, które jeszcze, może ten na Tak, to, tak, to... tak, oczywiście, bardzo. <laughs> proszę bardzo. Przypomnę proszę. dla tych osób, które właśnie weszły teraz na live'a, czy wszedły, że cały czas możecie wziąć udział w tym konkursie, wystarczy skomentować, dawaj gadżet, jadę z promocją. Pod filmikiem... No, Panie Andrzeju, też dziękujemy, pozdrawiam serdecznie. Pod filmikiem chciałbym całowałbym Cię dziewczyną, zrobiliśmy konkurs, w którym rozdajemy te różne gadżety i ten konkurs będzie się uaktualniał co parę dni, właściwie no co tydzień będziemy się z wami tutaj kochani kontaktować, transmitować to na żywo, więc bądźcie z nami. Będziemy rozdawać nowe też gadżety, będą nieco świetne, będą kolejne figurki, kolejne tak figurki. jest. A dzisiaj jeszcze jedna koszuleczka dla osoby, która pod tamtym filmikiem wpisywała Dawaj gadżet, jadę z promocją, bo żeby wziąć udział w tym konkursie trzeba też wziąć udział w tej promocji, o której tam pisaliśmy razem z Ali, która obniża wartość o 4 dolary, a wystarczy wpisać jako jesteś nowym użytkownikiem kod Jelenie. No i jest taniej, więc też zachęcamy do tego. Ciągle, ciągle można wziąć udział w tej promocji, bo kodów jest ograniczona ilość. Dobra, nie pierniczę już, bo po prostu po się powtarzam, jedziemy Panie Andrzeju od pana, Andrzeju, od tej osoby, to która. Zaczyna. Czyli tak, był, był numer 6. Jest tak, Andrzej to jest jeden. Mój palec tutaj pokazuje Panie Andrzeju Gili-Gili. Jedziemy gili, gili, od pana, gili. to jest 1. Drugi komentarz, dawaj gadżet, to jest 2. 4 minutki. Widzicie, 4 minuty temu ktoś skomentował. Bardzo mądrze. Dominik, dawaj gadżet, biorę udział z promocji, to jest 3. Jarza, tak. dawaj gadżet, 4. 4 5, 5 i biorę, ostatni. 6. Lukas Łukaszewski, Lukasz, dawaj gadżet, biorę pa, udział z promocji. Tamo, czyli akurat ktoś dobrze pomyślał, podczas tego live'a wszedł, dał. Komentarz. No i co? Można, można nagrodę, wygrać, no. dostajesz figurkę tutaj. No Łukasz, bardzo mądrze, widzisz dobre, dobre posunięcie i dostajesz figurkę od nas, tylko napisz nam adres. Napisz nam adres na Facebooku, najlepiej Page. wiadomości prywatnej przez Fanpage tak jest. i najlepiej że wyślij screena, że wziąłeś udział w promocji. Yy, nie musisz nam pokazywać co kupiłeś, Dokładnie. możesz. No, żeśmy, jest to, jesteśmy, jest ciekawcy. To, jesteśmy ciekawcy, ale też yy, pokaż tego screena, że wziąłeś udział w promocji, bo będzie to wtedy. Ależ spokojnie, ależ zdeterminowani są dzisiaj klienci tutaj Galerii Łódzkiej. No i tutaj piękne, ze serduszko. Ta figurka Lukas Łukaszewski jedzie do, do ciebie. Napisz nam na, na Facebooku, wyślij screena, że wziąłeś udział w tej promocji z AliExpress, że wykorzystałeś sobie te 4 dolary. No wtedy to będzie aktualne, będzie wiadomo, że, yy, no, że tutaj nie oszukujemy was, że po prostu wiele osób yy, no, wzięło udział w promocji. Yy, losowaliśmy z osób, które brały wcześniej, które brały teraz, więc fajnie, że nam się to zsumowało, że dwie osoby dostały: jedna yy, Lukas Lukaszewski, a wcześniej był to Glock. I ty! Taka konka. Pokażę jeszcze raz, się błyszczy. Trosz, troszkę obrócimy. Ty wygrałeś, ziomek. Ty wygrałeś. Ty nie, ty nie wygrałeś, ty nie wygrałeś. Ty nie wygrałeś, ty nie wygrałeś. Ty nie wygrałeś, ty nie wygrałeś. Poczekaj. To było... Zgubiłeś. Jest, z Lukas, Lukaszewski. Yes, proszę Najlepiej wysłać na Facebooku nam wiadomość, wysłać screeny też, że jesteście osobami, które mają te profile, żeby można było to zweryfikować, żeby było to prawdą, że rozdajemy te rzeczy. My wyślemy Wam na ten adres, który podacie, też wyślijcie screena, że wzięliście udział. Pozdrawiamy Tymon. Z AliExpress, pozdrawiamy wszystkich, którzy oglądali. Kochani, śledźcie nas, my teraz idziemy nagrywać, no, zostało nam do zamknięcia galerii. 20 minut. Przez te 20 minut chcemy... Pozdrawiamy małżonkę Zre... Patrycję z córką Mają z okazji złotego jubileuszu małżeńskiego. Wow. Wow, złoty jubileusz. Andrzeju Duda pozdrawiamy. Chcemy zrealizować kilka żartów, więc powoli się już z wami żegnamy, żeby nam nie zamknęli tej galerii. Pijemy herbatkę. Herbaty oczywiście nie wyślemy pocztą, bo by się... No, nie Rozlała. Był, nie byłaby ciepła też, nie? A to jest zimowa herbatka, też polecamy się uotwornić. Są takie miesiące. Yes. Żeby po prostu... Ręka odpadła, nie będziemy tego pokazywać. Dzięki byle. Ta figurka, po prostu ręka odpada, ale to nie od tej, którą... Dziękujemy Patrycję za... Tutaj pokazujemy, że wszystkie kończyny są sprawne. Też pozostawiamy Kaczmar. Jest, jest to sprawna, sprawna figurka. No Sylwester musi być u Andrzeja oh, w tym oh, roku, no. To oh, fajne możliwości. Oh, oh. Anonimowa kobieta, oczywiście, że Cię kochamy. No drzemy się w tej galerii, krzyczymy. Czujemy, Czujemy, się, prowokujemy, jak byśmy byli. prowokujemy tych ochroniarzy, którzy dzisiaj nas będą łapać. Czujemy się jakbyśmy byli u siebie! Oj oj oj. Chyba sprowokowaliśmy, nie? Niektórych... Prowokujemy. Tak. Więc co, Michałku, żegnamy się tutaj już powoli. całuski, buziaczki, pozdrowienia od cioci, wujka, babci, ciaci. Dla wszystkich, którzy chcą brać dalej, bo mamy kolejne figurki w kolejnych odcinkach. A jest, herbatyurka Jelenia nic. mafia. One, one będą właśnie w kolejnych live'ach, pewnie za tydzień. Więc no, warto brać udział, komentować pod tym filmikiem. Cały czas możecie wziąć udział w tych promocjach. My, spośród tych komentarzy, z tych, którzy wzięli udział w promocji, e, którzy wykorzystali te kody, kod, przypominamy, Jelenie z dużej litery, Lub będziemy robić nagrody. A do wygrania, przypominamy, będą miecze świetne i będzie pan Bogdan Orzełek, zrobimy z nim QA. E, pojawi się. Jeśli macie jakieś pytania do pana Bogdana, ile ma lat, e, czy pamięta, e, jak był robotem. Y, czy pamięta Kiedy wybrał pierwszy raz swoje ciuchę swoją pierwszą miłość, swoją pierwszą y, miłość właśnie w podstawówce Kiedy y, z plasteliny lepił? Kiedy lepił z plasteliny krokodylki, co lepił. Zadawajcie y, no te pytania, pan Bogdan się pojawi w kolejnym live, będzie w stroju Jedi i będziemy tam miecze świetne rozdawać figurki, więc y, co? Do zobaczenia. Dziękujemy Wam za aktywność, za wszystkie pozytywne komentarze. Panie Andrzeju, dziękujemy, że Pan cały czas tutaj Jest komentuje. Z nami.